Czy to możliwe, by Stany Zjednoczone zablokowały GPS-a w Brazylii? Brzmi jak science fiction, ale w obliczu rosnącego napięcia między oboma krajami temat staje się coraz bardziej realny. Wszystko zaczęło się od ogłoszonych sankcji wobec sędziego brazylijskiego Sądu Najwyższego, Alexandre de Moraesa. Według brazylijskich mediów, USA miałyby szykować kolejne ciosy, w tym potencjalny blokadę GPS-a. Ale jak to działa? GPS to system geolokalizacji stworzony przez amerykański Departament Obrony. Działa na podstawie satelitów, które bez przerwy wysyłają sygnał do odbiorników na Ziemi, telefonów, samochodów, samolotów i innych urządzeń. Bez niego nie ma map, nawigacji, ani synchronizacji danych. Eksperci jednak uspokajają, odcięcie GPS-a w jednym kraju jest praktycznie niemożliwe bez wpływu na sąsiednie państwa. Teoretycznie można zakłócać sygnał lokalnie, tak robi Rosja w strefach konfliktu. Ale to bardziej akt wojny niż narzędzie dyplomacji. Mimo to temat budzi pytania, co jeśli naprawdę doszłoby do takiego kroku? Czy świat jest gotowy na życie bez GPS-a? Na szczęście są też alternatywy: Galileo, GLONASS, BeiDou i inne systemy, już działają na wielu urządzeniach.